No, siemanko, siemanko, z tej strony Sniker i dzisiaj oficjalnie startuje mój nowy kanał Sniker Plus. 8 stycznia będzie odcinek na tym kanale, o to w tym będzie chodził, że będę tam robił reakcje i no, odcinki z Minecrafta, to subskrybujcie ten kanał, który się wam wyświetla już na ekranie. I ogólnie to będą nieraz na tym kanale i na tym kanale odcinki. Mam nadzieję, że dobijemy w tym roku na moim głównym kanale 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że dobijemy jeszcze do końca miesiąca. Mam nadzieję. To no jestem w rywasach, bo nie wiedziałem, jakiej gry wybrać, bo no, mi się prywat w Steal a Brainrot lub nie wiem, Brookhaven mi się ten no, wyłączył, to nie wiem, czy na biusie będę, czy nie. Choć nie wiem, choć się domyślam. To wbijajcie kanał i subskrybujcie, a w co by tu zagrać dzisiaj z okazji nowego kanału? O, mam pomysł. Mam pomysł. To będzie raczej krótki odcinek. To jest taki tylko informacja, że no, że jest nowy kanał i będą odcinki na tym i na tym kanale, tak jak już wam mówiłem. No i właśnie tego dawno nie nagrywałem. Zobaczcie. Ten. Gra, na którą mam teraz zaznaczoną, to jest SCP-3008 IKEA. Na public, bo prywata nie mam. No, znaczy sobie odnowiłem. No, wyłączyłem sobie prywata, żeby mi automatycznie Robuxów nie wydawał, bo Roblox ma, nie wiem, u mnie tak jest, że Roblox ma taką głupią funkcję, że jak ci się prywat deaktywuje, to no, to automatycznie ci Robuxy wydaje i sobie pomyślisz, że ktoś ten, pomyślisz sobie, że ktoś ci zabiera Robuxy, pomyślisz. O, o. O, o. Dwóch pracowników. To nie jest jakiś specjalny odcinek, ale z tego odcinek może będzie niedługo z tej gry. No, grałem w to jakby niedawno, dzisiaj na to grałem, tylko bardzo dawno tego nie nagrywałem, ponad 2 lata w sumie.
Serio, zostawcie lajka, proszę was. Zostawcie lajka, no chociaż pod tym filmem. Mój rekord lajków pod filmem to chyba 10, a ogólnie pod shortami to 1200. O. O, o. Chyba ktoś tu chce zamieszkać. Uciekam. Muszę znaleźć jakieś dobre miejsce na zrobienie bazy. No. Gdzie tu jest jakieś fajne miejsce na bazę? Dobra, może to będzie... To, że to jest malutka, to co tam? Nie potrzeba dużej. Jak będę z GGCatem najwyżej grać, to zrobimy dużą. No jaja se robicie. Chyba se jaja robicie. Który dzień? 273. O, o. Jest niebezpiecznie. O, o. Jest niebezpiecznie. Się tu chowam. O, o, flashbang. O, flashbang. Ja w jeden dzień 500 pucharków. Nieważne. Przepraszam. To tutaj niepotrzebne. Raczej. Mogę wywalić to. Może. No a mojego kolegę spytałem, czy podorę mi tą bazę gingerbreadową, ona już dawno zniknęła. XD. Ech. Nie wiem, czemu mi się chce tak kichać. Nie wiem. Czemu ja tak kaszę na odcinku? Przepraszam. Czemu ja tak kicham na odcinku? Masakra. Na pewno chory nie jestem. Tylko mam alergię. Nie pytajcie. Piszcie w komentarzu, w końcu masz jakiś nowy kanał, bo jakby kiedyś, jak nawet nie miałem nazwy Sniker i był rok 2024, to powiedziałem wam, że będę miał kanał nowy, ale nie mogłem.
Bo jakby w sensie nie mogłem, ale teraz to pomyślałem, bo miałem konto, na którym chciałem mieć drugi kanał, ale przelogowałem się na to konto, do moje główne i pomyślałem sobie, może byś zrobił drugi kanał. O, mam pomysł, przełączę się na konto, te moje konto, co utworzyłem sam. No i przelogowałem się na... No i zrobiłem sobie profil, sobie zrobiłem i nazwę. I to oczywiście już ma ten. Oczywiście to jest Sniker Plus. Oczywiście to jest Sniker Plus, czyli tam będę robił reakcję. Ej, to jest nowe. Ej, nowe! Od kiedy są świeczki w SCP-3008? I don't know. Ale szczęście, nam się tu dwa stoły zrespiły i jeszcze... O Jezus. Nie gadaj. Dobra, kuchni nie ma. Dobra, kuchni niestety nie ma. Bardzo źle. Mam nadzieję, że nikt do mnie nie dołączy. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nikt do mnie nie dołączy. No dobra, atakuje mnie. Chcę wam pokazać, jak moja baza... Wychodzimy. Wychodzimy. To by było na tyle i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć.